3, 4. 3, 4. Niżej, niżej.
To jest na pewno ta maska? Oj, to nie jest ta maska. To jest jakaś maska do BDSM.
Rzucamy na ten. Doszło teraz do mnie, co właśnie robię w swoim życiu.
Córka z Only... Co ty właśnie wymyśliłeś?
Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj specjalny gość Oli.
Cześć.
A czemu jest Oli? Bo dzisiaj może być najbardziej cringe'owy odcinek w karierze. Robimy tak. Gramy w papier kamień. My zaczynamy. On wygrywa. To wygrywasz co? Nic. Nic nie wygrywasz.
No, wygrywam to, że nie muszę...
Ale jeżeli byłby osobą taką randomową, to byś wygrał dwie dychy. Taki dzisiaj budżet jak Mr. Beast. Ogólnie przegrywasz, zamieniasz się w furasa.
Czyli jak wygram, to nie muszę się przebierać za debila.
Nie musisz się przebierać za furasa.
Okej.
I teraz tak, klikam sobie spina i są dwie rzeczy do losowania zawsze. I na przykład przegrałem i zakładam rękawiczki, które zaraz Wam pokażę.
No, to jeszcze luźno.
I druga rzecz, najgorsza to jest chyba taka maska dla drillowców. I fioletowe uszy.
O kurwa, tutaj są mocne rzeczy w tym plecaku.
Fioletowe uszy. To są fioletowe?
O kurwa.
Dobra, powiedzmy. Dobra, czyli tak, przegrałem. Zakładam sobie uszka.
I ty masz zamiar w tym chodzić, póki nie znajdziesz kolejnej osoby?
Tak, zapraszamy. Ja i wbijajcie do Oliego, wbijajcie na Instagramki. No.
No. Kurwa, ja nie wiedziałem, że to będzie aż tak źle wyglądać.
I teraz gramy. Kto zaczyna? Do dwóch gramy.
Dobra, dobra. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Kurwa!
Debile robi.
<laughs> Zaczynamy.
Dobra.
Wylosuj coś takiego. Byle nie maskę, bo maska jest najgorsza, naprawdę.
Dobra, kręcimy.
Kurwa.
Ogonek. Dobra, ogon i drugie.
<laughs> Ogonek i drugie, i drugie.
Ogonek. Furas.
Ale wstyd. Nie wiem, czemu w sumie zgodziłem się.
Ja nie wiem, czemu ja się zgodziłem.
Znaczy ty się zgodziłeś, ale ja wymyśliłem. Różowe uszy.
Różowe uszy. Okej, dobra, to przed chwilą.
Czyli to, co przed chwilą. No dobra. Jak to oglądacie w ogóle, to trwa preorder takiego secika letniego 9milly. Wracamy po długiej przerwie. Teraz 350 zł, po preorderze 450, więc warto sobie zamówić. Czas dostawy do 14 dni roboczych, więc nie ma tragedii. Link macie w opisie. Zapraszam do składania zamówień. Bardzo fajne na lato.
Coś takiego chyba.
Jakby coś to nie wspieramy furasów. Jesteśmy przeciwni. Ludzie się... Nie. Doszło teraz do mnie, co właśnie robię w swoim życiu.
Córka z Only... Co ty właśnie wymyśliłeś? Nie, no wiesz...
Idziemy na schodki, gdzie najwięcej jest drillowców. No, dobrze, że mnie mniej więcej kojarzą, to przynajmniej w pierdolu nie dostanę. Ale jakbyśmy poszli tam bez kamery i ty byś tak nam wbiegł.
Oj, nie ma szans, nie ma szans na coś takiego.
O, obym fajnych dziewczyn nie było żadnych.
Ale... A, to by i tak to by nic nie zmieniło. 3, 4. Dobra, 1, 0.
Dobra.
3, 4.
No i wygrałem.
Jeden.
I teraz tak, robimy
Dobra, losujemy.
No.
losowanko. Ja się cieszę, bo już kurwa mogę to zdjąć. Dobra, robimy tak, spin.
Dobra.
Fioletowe uszy, więc możesz coś na siebie założyć.
Rękawiczki.
Rękawiczki.
No to dobra, to tak jak wcześniej miałeś.
Dobra, no to git. Nie ma dramatu.
Że ja wyjmę rękawiczki.
No i teraz możesz do kogokolwiek podejść.
O Jezu, ktoś będzie na to, <laughs> się na siebie to zakładał?
No ty.
Ja?
No na ręce.
Ja chyba rezygnuję z tego challenge'u, nie.
Możesz koleżankę poprosić.
To jest...
W drugą stronę. O, no,
W drugą stronę. Zdejmijcie to ze mnie, ludzie. Chcecie wygrać kasę? Dobra, dawaj, dawaj ich.
no. Nie było widać co na.
Wygrałaś, tak?
Czyli dwie dychy dostajesz.
Różowe uszy znowu, ty. Co jest, kur... Dobra, będzie ci pasować do bluzy.
O kurwa.
Drillowiec. Maska. Chłopie, wylosowałeś kurwa najgorsze.
Nie!
O kurwa, to skarpetka.
A tu nie ma tego tu?
Jest. Trzymaj.
Właśnie. Groźnie. To jest na pewno ta maska?
Niżej, niżej.
Oj, to nie jest ta maska. To jest jakaś maska do BDSM.
To na usta.
Ale ja nic nie widzę.
I teraz robisz tak. No. Dobra, grajcie.
Kamień papier nożyce.
To do kolejnej osoby.
Co stajesz, póki nie wygrasz?
Dobra, ty. Proszę cię bardzo. Czekaj, czekaj, dalej dawaj. Dawaj z nią teraz.
Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce.
2-0.
Ej, no zaraz się skończy kasa dla ciebie.
No szybko to idzie jakoś. Dobra, trzymaj dwie dychy. Się czuję kurwa jak Mr. Beast, tylko taki polski, bo dwie dychy jest tylko...
A to nie powinieneś rozdawać dwóch dych każdemu, kto wyjdzie z przebrania?
No to wyszedł.
No tak, ale też dałeś ziomkowi, który wygrał z nim.
A, to mnie ojebał w takim razie na siano. Dobra, dawaj teraz ty.
Dobra, no to ja zagram z kim.
Z kimś. Dawaj z młodym najpierw. Dobra, no, trzymam.
Czekaj, to trzymaj. Gotowy? Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
1-1.
1-1. Papier, kamień, nożyce.
<laughs> Oj, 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 oj.
Ach.
Czego byś nie chciał wylosować? Mogę ci powiedzieć na przykład, że tutaj są kryształowa maska na przykład jest. Elf, czyli uszy elfa.
Okej, to całkiem sexy to jest.
Jest okej jeszcze.
Okej, okej.
I druga rzecz, lisek maska.
Lisek maska. A ty, o kurwa, ja wiem co to jest. No dobra, dawaj to już.
To <laughs> bez uszy wtedy, bo uszy tak nie będzie widać.
Będą zasłonięte? Zobacz.
Proszę bardzo.
O kur... To jest maska liska.
Dobra, dawaj jakiegoś drillowca.
Czekaj, który ma najbardziej drill, który ma najbardziej outfit jak
Dawaj w Trapstarze.
Dawaj, o co mogę przegrać?
spandziaka? To dawaj. Dwa razy już dałeś komuś dwie dychy bez wygranej.
Jak ja wygram, to ja dostaję kasę.
Kurwa, źle zrobiłeś zasady, debil.
Jak ty wygrasz, to ty to dostajesz. A jak ty przegrasz, to
A już cztery dychy.
To losujesz mi.
zakładasz.
Tak.
Wtedy ty możesz wygrać.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. No i chuj.
1-1?
Nie, no 2-0.
Nie, 2-0.
Już przegrywałeś?
Już przegrywałem. O nie!
Dostajesz w tym, dostajesz. Czekaj, czyli on teraz nie dostanie kasy.
No nie.
Czemu?
No bo ja przegrałem.
Bo przegrał.
Teraz że przegrałem.
Fioletowy ogon dostaniesz na razie. Gitara?
Dobra, dawaj go.
Ty, a co sądzisz w ogóle o furasach jeszcze powiedz, tak szczerze.
Cześć, cześć.
Jebać, kurwa, stary melan, kurwa, na mordę, kurwa.
Ej, ale bez takich, ty!
Tu jest furas.
Ja jestem furasem.
Nie, on nie jest furasem, on jest dobrym, kurwa, chłopakiem, kurwa, z miasta. Bo co, bo przegrał w papier kamień, musi założyć, kurwa.
A on się ten, patrz! Ty!
Co jest?
On się prostuje.
To teraz jak Knaga Drake'a wygląda.
Kumasz, że ludzie normalnie tak chodzą? Furasy się tak przebierają i tak chodzą?
No, serio.
To jest dla mnie niepojęte.
Jest
3, 4, 3, 4, 3, 4, 1, 1, 3, 4.
1-1. Wygrałeś.
Czyli ja maskę zakładam, czy...
Nie, teraz losujemy ci.
Nie, teraz ty losujesz.
Szybko poszło, przynajmniej tyle.
Elf.
Elf, okej. I jeśli dostaniesz coś innego na uszy, to po prostu wybierzemy.
Ale będą mu pasować.
No będzie, będzie. Taki elfik, taki
No.
Od świętego Mikołaja będzie.
no. Dobra.
Usta?
Nie.
O kurwa!
Usta. Dobra, zostały usta i uszy w takim razie.
Dobra, stary, no masz przejebane, że tak ci powiem.
Jak ja się cieszę, że nie wybrałem, nie dostałem ust.
Słuchaj, my się schowamy gdzieś i sam będziesz musiał podejść do kogoś
Albo to w drugą stronę.
w tym stroju i powiedzieć, że jest taki challenge.
No chyba, no w złą stronę założyć, czekaj, no.
Dobra, jest git.
Ej, w sumie nie wygląda tak źle, czekaj, jeszcze usta.
<laughs> Ty, jak z Gringota wystolił.
No.
<laughs> O, dobra, to już wygląda średnio.
O kurwa.
To co, chcesz za 4 dychy, podchodzisz do kogoś randomowego i mówisz, że musisz wygrać papier kamień, a my gdzieś się schowamy.
Nie, dobra, zostanę przy tych dwóch dychach.
Tak? Czyli grasz ze mną wtedy.
Ta.
Dobra.
Dobra. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. No wygrałem. To teraz musisz serio zapytać kogoś.
No to chuj ci.
O, mogę się spytać dziewczyn.
No.
Jest kasa do wygrania, kręcimy odcinek, on musi wygrać z wami. Ja.
No, żaba,
Ale...
Wiem.
ale to jest jakaś typiarka w jakimś lulaby i to musiałbyś być przystojny chociaż, żeby do niej zagadać.
No to zobacz.
<laughs> Zobacz.
<laughs> Może wy chcecie?
Tego mikro dostać.
Papier, kamień. Dobra.
Tak? Do dwóch, do dwóch.
Do dwóch wygranych.
Szybko poszło.
Szukasz dalej w takim razie. 1-1.
No to dostajesz dwie dychy i on przejmuje, możesz mu wylosować.
Tak, a...
On przejmuje.
Dobra, stary. Losuj mu. Kryształ, maska.
Okej. Stargówka.
I dawaj jeszcze jedno. I ogonek. Dobra. Już ci tutaj daję. Kryształ, maska.
Nie jest must have.
Kurwa, ale ten ogonek coś nie sterczy. O.
Dobra, niech wisi, niech wisi.
Dobra. Tak, musisz kogoś teraz ogarnąć tutaj.
Kurwa, tam patrz go, patrz go, bo podchodzi, podchodzi, podchodzi tam. No. A czekaj, bo oni grają już.
Ej, już? A mówiłeś mu co, jak przegra?
Jak przegrasz, ale
Ale wygrał 2-0. Nie, 1-1. A 1-1? Aha, dobra.
jak przegrasz, to ty potem losujesz, co zakładasz na siebie i ty podbijasz do kolejnej osoby.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Wygrałeś?
Wygrał, przebiera się.
Dobra, dostajesz dwie dyszki. Dawaj, losuj. On tobie będzie losował. I potem ty też musisz podbić do jakiejś osoby.
Wybrałeś jakiegoś...
Jak się uwolnisz, to dwie dychy wygrywasz. Ogonek, więc możesz mu dać od razu.
Ogonek.
I rękawiczki.
Dobra. No, te rękawiczki są luźne.
Już ci daję. Na luzie masz, łatwe trafiłeś.
Ej, ja cię zapytam, żaba, ty kupowałeś to w jakimś seks shopie, czy co?
<laughs> U seksmasterki. Musisz kogoś zagadać, nie możesz swojego ziomka.
A co jak znowu przegram?
No to zostajesz. Będziesz...
Dobra,
Dobra.
Szukaj kogoś.
no...
Jeżeli tak, jeżeli wygram, gramy do dwóch. Jeżeli wygram, to losujesz, co zakładasz, a jeżeli przegram, to zostaję.
To zostajesz.
I szukam innej osoby, dobra? Papier, kamień, nożyce. Dobra, papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Nie możesz uciec z tego, bo już jesteś podpisany.
Miałby, wiesz.
Fioletowy ogon, jeszcze raz. Maska Furasa. O!
Okej.
No to jest dobre.
Jest najmocniejszy item chyba.
Dobra. To jest najgorsze w sumie. O dobra, dziewczyn się spytamy. Ja się spytam za ciebie. Albo się wstydzę, wiecie, w sumie. <laughs> Dobra, to masz...
Ej, co jest? Co to jest?
Ja to mogę rękę.
Ej!
I żółwio.
Grasz papierkami? I co jak ktoś by usiadł na to? Spokojnie, papier, kamień, nożyce i tam ziomek się przebiera za pewnego zwierzaczka. Chcecie spróbować?
Ile siana?
Dwie dyszki, ale możesz podwoić. Dobra, koleżko, chodź. Dobra.
Nie musisz dużo widzieć, więc luz.
W sumie, jak nie chcesz dwóch dyszek, bo się zaśmiałaś z mojego budżetu, to możesz go po prostu uwolnić.
No tak.
No jeszcze do dwóch.
Jeszcze?
No, jeszcze raz.
Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Zostajesz w tym.
Zostajesz!
Ale i tak nie zgarniasz.
A czemu nie?
Bo pojebałem zasady. Ty, bo ucieka, kurwa. Gonić go trzeba.
No to goń go, ty, influencerek.
Dobra, dzięki. Gramy w papierkami, nie? Do dwóch. Jak wygrasz, to on to zdejmuje. Nie będzie musiał w tym chodzić i może wrócić do waszej szkoły w końcu. Do dwóch, no. No. Ty, bo wrócisz tak do szkoły w tym. Dobra, zostajesz w tym. Idziemy dalej.
Ale to jak on ma zbiórkę, to zróbmy tak, że po prostu przegrywa.
To mamy dwie dyszki, żeby pobalować.
Ile ty masz tych par ust tutaj? Uszy, bo ich jeszcze nie było.
Dobra. Oj, obcisłe w chuj, ale dobrze.
No one mają chyba być takie seksowne trochę.
Kurwa. Trochę jak na pierwszej randce takie.
Jakby mnie mama na studniówkę ubierała. Rzucamy na ten.
Dobra, no i teraz musisz znaleźć kogoś i z nim wygrać.
<laughs> Znajdź.
Znaleźć ci kogoś.
Ty znaj, wstyd.
Dobra, to ja znajdę, to chodź za mną.
Czemu idziemy tyle?
Cześć stary, mamy do ciebie pytanie. Chcesz wygrać dwie dychy? Dobra, to generalnie akcja wygląda tak, że jeśli on z tobą wygra, to ty zakładasz ubrania, przebranie i jak wygrasz z kolejną osobą, to wygrywasz dwie dychy.
Ty zakładasz to. A jak ty ze mną wygrasz teraz, to dostajesz, to nic nie dostajesz.
To nic nie dostajesz, jak po prostu wygrasz.
No, to gramy.
Więc możesz go uratować z przebrania i mieć szansę na dwie dychy, albo pójść sobie dalej bez dwóch dych.
A ja, tak. Dawaj. 3, 4. 3, 4. Dobra, przegrałeś.
2-0.
On od razu ci to oddaje.
No, wyglądasz dobrze.
No. Słuchajcie, dziewczyny, jest taka akcja, że ziomka możecie uratować z przebrania furasa w papier, kamień, nożyce gracie do dwóch. A jak przegra, to będzie w tym chodził do jutra. Na Łazienkowską musi w tym pojechać wtedy.
<laughs> Trzy Łazienkowska 3.
Na gniazdo. <laughs> Ile jest? Wygrał?
Wygrał.
Dobrze, gratulacje.
No to tak, to wygrałeś dwie dychy. Gratuluję, możesz się uratować już, zdjąć to.
No, to czekaj, to tak jest.
I dwie dychy mu daj.
I dwie dyszki dajemy. Proszę bardzo.
No i dobrze, prawidłowo.
Na co wydasz dwie dychy?
No nie wiem, na maczka pewnie.
Dobra, <laughs> dzięki.
Halo, kolego, kup mi loda.
No weź, kupię lodzika.
A to się zobaczy.
To się zobaczy.
Słuchajcie, to już jest koniec. Troszkę mi się pomieszały na początku zasady.
Troszkę to mało powiedziane. No generalnie dobrze, że wziąłeś kogoś, kto ma trochę więcej punktów IQ niż but.
<laughs> Miał być budżet 120, wyszło chyba ponad dwie paki, ale dajcie znać w ogóle, czy takie coś miało sens. Troszkę była beka, trochę cringe'u, za dużo nawet cringe'u. Wpadajcie do jego, wpadajcie do mnie, ciuszki zamawiajcie.
Tu.
Tu niedługo może będzie, nie wiadomo, nie wiadomo.
Moich ciuszków nie można zamówić, to... No nie wiem, ale nie można na razie.
I zapraszamy schodki.
Zapraszamy schodki, ja pierdolę. Jak ja się pokażę na Twitchu po tym.